Proszę Państwa, dużo, dużo się dzieje, gdy chodzi o przygotowania do inwestycji w mieście, więc sporo spraw rozstrzygnęło się w ostatnim czasie i głównie dotyczą one dokumentacji na różne zadania, przede wszystkim na zadania drogowe. I tu muszę powiedzieć Państwu, że mamy już wykonawców i teraz będę wyliczał. Wykonawców na aktualizację dokumentacji na przebudowę ulicy Śląskiej, na przebudowę ulicy Lubawskiej, przebudowę drogi przy ulicy Leśnej. Mamy także opracowanie dokumentacji na drogę przy Wrzosowej i opracowanie dokumentacji na przebudowę zespołu szkół przy ulicy Lubawskiej. To szczególnie to ostatnie zadanie to jest bardzo duże zadanie, wielomilionowe. Może Państwo pamiętają, że mamy na to dwa i pół miliona z funduszu inicjatyw, z funduszu antykowidowego, ale będziemy tutaj rozkładali to zadanie na lata, ponieważ samo przygotowanie dokumentacji jest liczone na dwieście osiemdziesiąt dni od podpisania umowy. Czyli według naszych tu wyliczeń to jest zakończenie tej dokumentacji to jest dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale bardzo, bardzo ważne rzeczy są te związane z tymi ulic-, ulicami, bo mamy też wśród tych ulic przebudowę właśnie ulicy Lubawskiej. To też dosyć duże zadanie jest, bo sama dokumentacja jest na sto trzydzieści cztery tysiące złotych. Tu wykonawca ma czas do siódmego grudnia też przygotowania tej dokumentacji. Wobec tego no, wniosek jest taki, że to półrocze najbliższe będziemy poświęcali na sprawy związane z dokumentacją, z kosztorysowaniem i sądzę, że z wyłonieniem już wykonawców. Natomiast faktyczne roboty zaczną się w przyszłym roku, no bo wejdziemy po prostu w sezon zimowy, więc nie będzie sensu tutaj tego rozpoczynać przed zimą. Ale z ciekawych rzeczy powiem jeszcze Państwu, że udało się wyłonić wreszcie wykonawcę na zadanie długo oczekiwane przez mieszkańców. To jest na schody przy ulicy Cichej. Z parku, z Alei Księdza Prałata Książka, przejście w kierunku ulicy Cichej, tam były te rozwalone, mówiąc brzydko, schody, będą naprawione i tutaj informacja jest taka, że Powinno to... Aha, jeszcze nie mamy określonego dokładnie terminu, bo dopiero co wpłynęła oferta od wykonawcy i teraz sprawdzamy dokumentację, czy wszystko się zgadza w dokumentacji. Jeżeli będzie się zgadzało, to sądzę, że do września te schody powstaną. Akurat tutaj jestem pewien, że nie będziemy czekać do przyszłego roku. Podobnie, proszę Państwa, liczę, że nie będziemy czekać do przyszłego roku, gdy chodzi o budowę schodów na zalewie. To są te schody postulowane przez mieszkańców, głównie osiedla Tkaczy, skracające drogę do centrum. No i oczywiście powrót też tym nowym traktem będzie na pewno dużo przyjemniejszy niż dotychczasowa ścieżka niebezpieczna, i, i, no ale jednak bardzo mocno uczęszczana. Wobec tego jest już też na to zadanie wykonawca i powiedziałbym jeszcze Państwu o ulicy Waryńskiego. Tutaj niedługo na tym odcinku, niedaleko Banku Spółdzielczego, na tym odcinku pojawi się niebawem, pojawią się drogowcy i oni mają czas do pierwszego września wykonać tam zupełnie nową nawierzchnię. Ulica Sportowa, jak Państwo może już zauważyli, jest w trakcie remontu i tutaj zadanie się kończy drugiego września, a budowa niewielkiego odcinka przy ulicy Fabrycznej w okolicy basenu naszego krytego do trzydziestego lipca jest też zakończenie tego zadania. To oczywiście nie jest wszystko. Czekamy jeszcze na oferty, gdy chodzi o zadanie związane z budową, zagospodarowaniem terenu kąpieliska naszego. Tam chodzi o to zadanie wokół samej plaży, naprawa tych murów, naprawa schodów, więc to będzie niebawem, mam nadzieję, robione, bo oczekujemy na oferty do dwudziestego maja, więc jesteśmy już bardzo blisko. I proszę Państwa, będziemy też zlecać projektowanie tego obszaru zalewu od ulicy Leśnej w kierunku, w kierunku Wodnika, mówiąc w uproszczeniu, tego fragmentu, który tam jest taki dziki, zarośnięty i tam będziemy chcieli robić zarówno nowe ścieżki, jak i parking dla samochodów. Będziemy też projektować oświetlenie na zalewie, monitoring i usprawniać przepływ wody w zalewie w ten sposób, żeby zlikwidować te zastoiny.
Summa summarum będzie się działo jeszcze w tym roku sporo, a myślę, że w przyszłym to już będzie jeszcze bardziej widoczne, bo jeszcze mamy kilka zadań, które są zatwierdzone w budżecie, ale które jeszcze nie zostały rozpisane, gdy chodzi o postępowania zamówień publicznych, o przetargi. Ja będę oczywiście informował Państwa na bieżąco. Na razie powiem, że cieszę się bardzo z tych i cieszę się, że udało się znaleźć wykonawców, którzy odpowiadają naszym kalkulacjom, w sensie ich oczekiwania finansowe są zbliżone do naszych wyliczeń, czyli gdy zdarzają się jakieś niewielkie przekroczenia, to oczywiście będziemy dopłacać, ale większość tych ofert jest taka, że mieści się w naszych pierwszych kalkulacjach. To jest bardzo, bardzo optymistyczna wiadomość. Tak, naj, najistotniejszą sprawą, która obecnie się toczy, to jest przebudowa ulicy Papieża Jana Pawła drugiego i tutaj jest termin zakończenia prac na trzydziestego pierwszego lipca. Jeżeli, jeżeli faktycznie wykonawca dotrzyma tego terminu, no to już niewiele czasu do osiągnięcia zamierzonego efektu i w końcu kierowcy i piesi będą mogli też korzystać z tej drogi już po, już po przebudowie. Jest jeszcze sala gimnastyczna przy szkole podstawowej numer jeden. Ona powinna być skończona we wrześniu, a jeszcze w tym miesiącu powinniśmy dokonać odbioru Centrum Kultury jako całego obiektu po przebudowie i, i tutaj liczę, że to też odbędzie się w taki sposób, że będziemy mogli w miarę szybko, w miarę szybko zacząć tam pracę i, i ustawiać, ustawiać sprzęty i zacznie pracę wreszcie Centrum Kultury i Biblioteka, bo, bo na to czekamy. Z kolei samo otwarcie, takie uroczyste otwarcie Centrum Kultury planujemy na wrzesień, już po wakacjach i to oczywiście będzie szeroko rozgłaszane, bo na ten czas przewidujemy duże atrakcje dla mieszkańców Kamiennej Góry. Wychodząc z założenia, że gdy wydaliśmy kilkadziesiąt milionów na ten obiekt, to wydamy też kilkadziesiąt tysięcy na y, otwarcie, na promocję, na pokazanie tego obiektu mieszkańcom i chcemy to zrobić razem z jubileuszem miast partnerskich, bo w tym roku obchodzimy taki jubileusz. Zapraszamy naszych przyjaciół z Czech, z Niemiec i Francji i wtedy w połączeniu z tym jubileuszem zrobimy takie uroczyste otwarcie tego obiektu po remoncie. Także myślę, że dużo, dużo rzeczy ciekawych będzie się działo już niebawem, a sporo będzie także na przyszły rok.
Trzymajmy wszyscy kciuki za to, żeby, żeby to się udało i żeby to sprawnie przebiegało i żebyśmy mogli korzystać z tego bez większych problemów i cieszyć się tymi nowymi właśnie obiektami, tymi, tymi usprawnieniami, które są przecież wykonywane dla mieszkańców.
Nie sposób, panie burmistrzu, nie zapytać, jak pan burmistrz radzi sobie w pojedynkę?
Jak samotny biały żagiel? <laughs> Chyba to tak nie wygląda. W pojedynkę mam tu cały zespół, prawda, w ratuszu, więc to jest armia ludzi, można powiedzieć śmiało, która mnie wspiera we wszystkich działaniach. Fakt, że bez zastępcy i sekretarza mam więcej obowiązków niż zwykle, ale to nie oznacza, że ja jestem tu sam. No, przyjdzie moment, że, że te stanowiska zostaną, te wakaty zostaną uzupełnione i wtedy, wtedy będzie już powrót pełny do normalności. Natomiast no, dzisiaj jest jak jest. Nie powiem jeszcze w tej chwili, kiedy nastąpi ta, yy, kiedy ta sytuacja kadrowa, gdy chodzi o zastępcę i sekretarza, się zmieni, ale chciałbym bardzo, żeby to był najpóźniej czerwiec, bo, bo faktycznie potrzeby są yy, duże, gdy chodzi o obecność właśnie takich osób na, na tych stanowiskach, tak powiem.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
O coś